Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku jest ze mną firma PoorBoy's World, ich Liquid Natty's Red. A ja Was zapraszam bardzo serdecznie do praktycznej części tego odcinka. Słuchajcie, Liquid Natty's Red jest to wersja płynna klasycznego wosku od Poor Boysa o tej samej nazwie Natty's Red. Bardzo fajny truskawkowy zapach, który wydobywa się przy maszynowej aplikacji bardzo intensywnie, tak samo jak przy aplikacji ręcznej. To są właśnie dwie metody, z jakich możecie skorzystać przy aplikacji tego produktu na Wasze samochody.
Co ciekawe, jak w przypadku większości produktów od PoorBoysa, możecie to aplikować w słońcu, jak również w cieniu. Nie ma to znaczenia, z produktem nic się nie stanie. Będziecie w stanie to dotrzeć bez żadnego problemu. Produkt zawiera dużą ilość karnauby, pozostawia po sobie bardzo fajny wet look, delikatne przyciemnienie, aczkolwiek na żywo zawsze widać to lepiej niż na tych filmach, ponieważ kamera nie jest w stanie tego wszystkiego tak dokładnie pokazać, jak zobaczy to właśnie wasze oko. Także w tym przypadku myślę, że warto by było samemu się również przekonać, jak ten produkt się sprawdzi w pracy. Wydaje się, przez aplikację maszynową ten produkt został jakby lepiej wtarty w lakier i wrażenie, jakie było w dotyku, było również inne, jak pomiędzy aplikacją ręczną. Jeżeli chodzi o jego docieranie, nie sprawia tutaj żadnych problemów. Tak jak wcześniej wspominałem, możecie robić to również w słońcu i nie będzie w tym przypadku żadnych trudności. Producent na etykiecie wspomina, że produkt jest bezkonkurencyjny, a czy tak faktycznie będzie, możecie sami ocenić chociażby po tym materiale lub zakupić ten produkt w sklepie detailing shop kropka p l i sprawdzić to na własnej skórze. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach.